Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, najzdrowszy sklep teoria kropka p l, medycyna zdrowia z naciskiem na zdrowia, biogabinet kropka e u. Piękny, wspaniały las, gdzieś tam dalej słychać ruch na szosie, a ja taką konkluzję mam, która wypływa z no, jakichś tam tych doś-, jakichś tam doświadczeń, które się wydarzyły w moim życiu. Otóż ta konkluzja jest bardzo prosta. Wiem, że wielu, wielu mądrych tego świata tą konklu-, tężeż konkluzję powtarza. Ja pozwolę sobie ją moimi słowami ubrać. Otóż bogactwem narodu są światli obywatele. I to jest bardzo mądra myśl. I teraz ciekawostką jest to, że większość obywateli nie ma świadomości tego, że aby naród był jak najbardziej bogaty, potrzeba ich jak najbardziej światłych. Ale z kolei ci, którzy robią ten kociokwik, tą grę tutaj, powiedzmy sobie, pociągając za sznureczki tutaj i niezależnie od tego, jak prawnie, według prawa natury umocowani są właściwie lub też niewłaściwie, czynią to w każdym razie, ale wiedzą doskonale, że bogactwem narodu są światli obywatele. W związku z tym, co, co, co trzeba zrobić? Aby to bogactwo stłamsić, aby o wiele łatwiej zarządzało się tym stadłem niewolniczym, no przede wszystkim zadbać o to, aby tych światłych było jak najmniej. Do tego właśnie służą takie T V, prawa telewizyjne, czy też prawdy telewizyjne. To jest może zawężenie, ale oddaje sedno sprawy, jak to wygląda. Dbają o to dosyć skutecznie, prawda? Właśnie przejeżdżało auto obok, zatem e, pozwolę sobie powtórzyć. Otóż doskonale wiedzą o tym uzurpatorzy. Tak jak mówię, niezależnie od tego, czy wiemy, że oni właściwie tam się znaleźli we właściwy, zgodny z prawem naturalnym stan, czy też nie. No, w każdym razie są i ciągną tymi sznureczkami tych niewolników tam na sznureczkach utrzymywanych, czy też powiedzmy sobie tymi joystickami w tej grze, prawda? No, jakby przejęli, przejęli przywództwo na pewnym odcinku, bo przecież oni tak naprawdę też są tymi laleczkami, kukiełkami, z niewol-, niewolnikami, którzy pełnią rolę takich typowych obozowych kapo. To dostali większe przywileje, większą władzę i cieszą się, szczerzą zęby na to wszystko, ale generalna zasada jest taka, wiedzą doskonale, żeby tych światłych ludzi otępić, ogłupić, omamić, sprzedać im fałszywe informacje, zmanipulować. Ale co to znaczy, że jeśli ty słuchasz, to jednak troszkę tych ludzi światłych jest w tym kraju i nie tylko w tym, i na tej naszej umiłowanej planecie Ziemi, trochę dosyć dziwnej, dlatego że co rusz dzieją się tutaj dziwne jakieś rzeczy.
Ale jest troszkę tych światłych ludzi i do tych światłych ludzi właśnie sygnalizuję tę informację, aby tym bardziej tą światłość, aby tym bardziej tą świadomość podnosić, prawda? I tą świadomość w bardzo wielakim zakresie, poczynając od mm, świadomego jedzenia, poprzez świadomego przebywanie w lesie, świadomą rozmowę, mm, świadomą medytację, modlitwę i tak dalej i tak dalej. I to w którymś momencie podnosi energetykę, a to, co jest niezwykle ważne, to poprzez tą świadomość, tą światłość obywateli buduje się zaplecze energetyczne, zaplecze świadomości, jeszcze większe po to, żeby ewentualnie ci, którzy jeszcze nie są kompletnie przejęci przez tą ciemną stronę mocy, nazwijmy to, że jeszcze jedną nogą troszkę są tutaj, albo jeszcze tam łokieć wystaje po tej światłej stronie, zatem jest szansa, że dotrze do nich to zaplecze energetyczne, to zaplecze świadomości, to zaplecze światła i wrócą jakby do tego, aby, nawet nie jakby, wrócą do tego, aby normalnie funkcjonować jak człowiek przez duże C, z tymi wszystkimi strukturami naszymi, które sięgają gdzieś tam aż do duchowości, prawda? Duchowości, która absolutnie zbliża nas do tego momentu, w którym ktoś stworzył coś rewelacyjnego i jakkolwiek nazwiemy to z pozycji fizyki kwantowej, wyświetla nas i tak dalej, nieważne, ważne, abyśmy tą światłość budowali, pamiętając o tym, że te bogactwo narodu, narodów, bogactwo ludzi na ziemi, a tych ludzi tak naprawdę już jest coraz mniej, coraz więcej jest tych, którzy są człowiekopodobni, niezależnie od tego trzeba zbudować zaplecze świadomości, zaplecze światła, zaplecze energetyczne i to zaplecze absolutnie taką potęgą stworzy potężny egregor i to każdy, niezależnie jak będzie budował te nasze mądrości, światłości, świadomości się najnormalniej w świecie połączą same i w konsekwencji powstanie olbrzymi, olbrzymi mechanizm, który zatrzyma ten kociokwik i w tej grze w którymś momencie to ci światli obywatele tegoż kraju, tejżeż planety będą decydować o tym, jak ta planeta ma funkcjonować w sposób mądry, fajny, bo przecież Stwórca dał nam fajne rzeczy, wystarczy spojrzeć na ten las. Przecież to jest dzieło, ale to dzieło jest dla mądrych, dla światłych, nie dla idiotów. Zatem budujmy te zaplecze energetyczne, zaplecze światła, zaplecze świadomości. Baw się dobrze, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia biogabinet kropka e u i my, mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. No mamy tutaj jakąś rolę do spełnienia, więc troszkę wspieramy jak tylko możemy, na ile jest to możliwe, a z reguły jest dużo mniej możliwe niż robimy, się okazuje potem, że dużo więcej robimy i to jest właśnie fajne. I wokół coraz więcej właśnie ludzi, którzy mają tęże świadomość, mają to światło, mają